Kurwa, jak patrzy na niego. Amadi, jaki ty śliczny jesteś.
Słuchajcie, to jest nasz main event Fame siedemnaście. Amadeusz Ferrari kontra Kamil Łaszczyk. Kupujcie pay-per-view już w ten piątek za dwa dni.
Nie, ja nie zamierzam się tam uderzać, możesz mówić sobie co chcesz, ale jak dopadnę cię za dwa tygodnie, tfu, za dwa dni, nie, za dwa dni cię dopadnę, no.
Ale bądź tego, no możesz, no, no, no dwa tygodnie, no za dwa tygodnie możesz dopadać. No, no ja czekam, bo ja przyjdę, zobaczysz, no.
<laughs> Ja przyjdę.
No.
Dobra, tylko nie zapomnij.
Ja przyjdę.
Nie zapomnę. Bądź pewny, że nie zapomnę, że tylko tylko jaja wziął. Tam mama, tatusiem przyszyli, mam nadzieję.
Musisz uważać, żebym ich nie zostawił w oktagonie w swoim gardle.
No. Powiem kartę to już miało, wiesz, już wiesz kto wsadzał. Mam pytanie.
Po konferencji nie uciekajcie, bo zrobimy sobie kupon, stary.
Co ma wiedzieć, ten wie, tak?
Dobra, panowie, i do publiczności. Słuchajcie, wielkie brawa, to jest nasz main event Fame siedemnaście.
Brawa, brawa!
Ferrari Łaszczyk! Woo!
Kurwa, ja bym nie mówił tak brzydko do Łaszczyka. Jakby mi wyjebał w zęby, kurwa, to bym...
Dobrze, panowie, zapraszamy na miejsca, a my przejdziemy do kolejnych walk.
To bym miał problem.
Wiewiór. Wiewiór, ostatnio widziałem, że bardzo masz mocną spinę.
Nie no, mówiłem, ta kurwa nie ma zasad, kurwa, mojej matce będziesz mi mówił prosto w pysk, już kurwa, nie żyjesz, śmieciu, kurwa, bez zasad.
Ja obraziłem twoją matkę, śmieciu.
Nie żyjesz, kurwa.
Ja powiedziałem, że możesz tak gadać do swojej matki, kurwa, nie do
Niech cię kurwa lepiej
Panowie,
mnie,
Dobra, panowie,
ciach,
cfelu jeba.
panowie.
ciach na razie, ciach.
Te, te emocje będą, te emocje będą miały upust, słuchajcie, już w piątek.
Ciach.
Ten konflikt zakończy się w piątek.
Jesteś martwy za obrażenie mojej matki, kurwa, prosto w oczy.
Ale słuchaj, po pierwsze, ja nie powiedziałem do
Przechodzimy do Wiewióra.
Co to
twojej matki,
Ciach, ciach, ciach.
jest?
Nie, nie, Kamil, Kamil,
twojej kobiecie.
Jesteś trupem, kurwo!
ciach. Ferrari, ciach.
Jesteś trupem!
Amadeusz, usiądź.
Ciach.
Nie w papaja, słuchaj.
Ale człowiek ściana, to po prostu się odbiło.
Tak, mur. Dobra,
Co jest? A,
Czyje to jest?
Amadeusz, usiądź.
ojciec, okej.
Amadeusz,
Proszę nie rzucać,
No okej.
tylko już nie rzucaj.
bo dostaniesz mikroport.
A my przechodzimy do kolejnego, do
Kolejny pojedynek, panowie.
Kurwa.
kolejnego pojedynku. Wiewiór!
Kurwa, jak wleciał ten, jak wleciał ojciec Ferrariego, to rzeczywiście coś tam musiało pójść. Jakby to jest jeden z bardziej wyważonych ludzi. Powiem szczerze, że byłem na przykład przy tym, jak Amadeusz był totalnie wkurwiony, jego ojciec na chillku, tam uspokój się, coś tam. Więc kurwa, no musiał się obruszyć tym, no. Co powiedział?
Weź mikrofon,
Chyba z tego, co oni tu powiedzieli, to Łaszczyk do niego powiedział, że tak, coś do niego powiedział, mówi, że tak to sobie do matki możesz mówić. Kurwa, i teraz jest pytanie, jest to obraza matki, czy nie? Tak to sobie możesz do matki mówić. No nie wiem.
powiedz coś.
Wiewiór, dawaj, pomóż.
Ty i bomba.
<laughs>
No, mówię coś.
Poprosimy o cytat numer osiem.
Chyba...
Są to słowa skierowane do bomby.
Kurwo jebana, zaraz ci jeszcze jedną rzecz powiem o tobie.
Amadeusz, stop. Ze mną jakby wyskoczył, to by wpierdol w pierwszej rundzie dostał. Niech się ciągnie. Czy chciałbyś zawalczyć z bombą, ale w naszej federacji, nie wypożyczony do High League'u?
No tak, no obojętnie mi, gdzie mu, gdzie mu spuszczę w pierdol, nie?
Nie, w naszej federacji, stary.
U nas.
No.
Sam powinieneś to wiedzieć? No kurwa, jakby mi ktoś powiedział, że tak mam sobie do matki mówić, no nie wiem, jakby... Uważam, że w momencie, kiedy jest jakaś dyskusja między na przykład tobą a mną, a ty mieszasz to moją matkę, kurwa, nie wiem, moją dziewczynę czy, czy coś. Chociaż z drugiej strony, z drugiej strony, jak ktoś by do mnie powiedział, nie wiem, ja bym mu powiedział, kurwa, masz zrobić to i to, on mówi, nie wiem, komendy to se dziecku wydawaj swojemu. No nie wiem, no chyba nie jest to jakieś takie obraźliwe. A sam fakt poruszania w, jakby w jednym zdaniu matki, to zawsze tak na to się spod byka patrzy, nie?
No mówię, że tak, że chciałbym, no. Pewnie, że chcę mu spuścić pierdol.
I Wojtek, i to jest teraz pytanie do was. Czy wy będziecie się starali doprowadzić do tego pojedynku, ponieważ panowie podgrzali
Też jeszcze zależy co, nie? Bo wyobraź sobie, że ja powiem do ciebie, ty kurwo jebana. A ty mi powiesz, tak to se do matki mów. Wiesz, że mam se do matki powiedzieć, ty kurwo jebana? No nie wiem. Kurwa, no takie no... No nie wiem, chyba je, no moim zdaniem jest to takie obraźliwe trochę, nie?
atmosferę?
Kurwa, oczywiście, że tak.
Eee, brawo!
Myślę, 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 że no też zależy, co mu powiedział. Nie wiem, no myślę, że jak chcesz komuś tak powiedzieć, to nie wiem, to ja na przykład mówię komuś, tak, se, tak to se do kolegów mów, nie? No.
<laughs> Zajebiście.
Już wiecie, nie?
Myślisz, że byłby to dla ciebie ciężki przeciwnik, czy nie?
Nie, myślę, że nie. Łatwiutki.
E, słuchajcie, Wiewiór, Alan, Alan, bo wy się przerzucacie inwektywami, ty jesteś głupi, ty jesteś głupszy i tak dalej.
Szybko bym go rozjebał.
I słyniecie we dwóch z takich nietypowych wypowiedzi publicznych, prawda? Zgodzimy się? Zgodzimy się, nie? Mam dla was zadanie. Sprawdzimy, może nie kto jest głupszy, ale kto jest mądrzejszy. Kto płynniej przeczyta te zdanie? Proszę bardzo.
Nie, pierdolę, ja się nie bawię w żadne czytanie.
Poczekaj, tylko przeczytaj.
Ja mam, nie, ja mam dysleksję, ja nie będę nic czytał.
Wiewiór! Ale nie umiesz czytać, kurwa?
Nie, ale nie, nie będę się bawił w to, nie będę się bawił w to,
Wiewiór, kurwa!
Daj mi, daj mi!
czy nie przeczytać. I tyle.
Dobra, to ja
Ja zaczynam.
Wiewiór, nie umiesz czytać!
Nie, nie, ja, ja w to nie gram i tyle. Mi możesz dawać y, ścisłe, ścisłe zagadki, ale nie...
Wiewiór, to jest czy... dysleksja, byku, ale dysleksja to jest, to jest pisanie, to nie jest czytanie.
To jest
To też jest
Ale
czytanie, to jest
czytanie.
umiesz czytać.
czytanie, to jest czytanie, nie będę nic czytał.
Alan, możesz wygrać za darmo.
Chuj, mam wyjebane, nie będę nic czytał.
Nie, nie chcę, ja zbijam wagę.
Raz przecz...
Słuchaj,
Ja przeczytam. Aby nie przejmować się nieprzychylnymi okolicznościami przerywanej transmisji, serdecznie zachęcam wysublimowanych koneserów freakfightowych, freakowych po, <laughs> potyczek do zakupu pay-per-view z legalnego i legitymizowanego źródła. Za co ślę najsamprzód, co kurwa najsamprzód? Stokrotne podziękowania. Co to jest najsamprzód?
zbijam.
Dobra, to możemy... Ja mam
E,
Wbijam wagę, nie
problem.
Ja, ja
czekajcie, nie!
mogę czytać.
zaczynam.
Alan zbija wagę, nie będzie czytał. No proszę cię.
Nie, no ale co?
Ja zaczynam, potem Alan, potem Wiewiór.
Kurwa.
Zostawię na to.
Nie, ja nic nie, ja
Dobra, zaczynamy od Wojtka.
O, Wojtek
Bo
Wojtek.
nic nie
za...
ja chyba mam największy problem z tym, co?
czytam. Ja mam wyjebane, ja nic nie czytam.
Dobra, stop,
Wiewiór.
Nie będę, nie, nie będę się dawał w takie kurwa gry.
Wojtek.
Ale to jest przeczytanie.
To możemy zrobić tak, że o...
Ja nic nie czytam.
To nie jest żadna...
będziesz ruszał ustami, a ja za ciebie przeczytam.
Dobra, Sebastian, to przeczytaj i dodaj na końcu, kupujcie legalną kulturę czy coś takiego.
Dobra, ale to ruszaj ustami.
Dobra.
Ale jak się potkniesz, to mamy walkę.
Czekaj, czekaj, no dawaj.
Aby nie przejmować się nieprzychylnymi okolicznościami przerywanej transmisji, serdecznie zachęcam wysublimowanych koneserów freakowych potyczek do zakupu pay-per-view z legalnego i legitymizowanego źródła, za co się śle najsamprzód stokrotne podziękowania.
Piękne przesłanie, Sebastian. Wielkie brawa dla ciebie.
Brawa, potknął się, ale dobrze.
Słuchajcie, kupujcie pay-per-view tylko z legalnego źródła, wspierajcie organizację.
Kurwa. I, I bardzo za to dziękujemy z góry.
Zjebałem, kurwa, to myślałem, ślę, kurwa.
Tak, ślę, ślę. O, specjalnie to było.
Ach, kurwa.
No dobra, Alan, no dobrze, no to słyszałem, że ty chcesz koszulki robić, nie?
Ale Alan, ja już widzę, jak patrzysz na Pasuta.
Macie tutaj pay-per-view jedyne dobre, stary.
Ja już...
Ale ładny głos ma skurwiel, nie?
Bo mnie denerwuje, szczerze denerwuje.
No to ja mam dla ciebie prezent.
Skurwiel, nie?
Nie bądź na mnie zły.
Kutas.
Nie rób koszulek,
Cze- czemu ludzie, kurwa, potrafią dobrze wyglądać, kurwa, bądź, bądź wysocy, przystojni, kurwa, mieć kratę, kurwa, wiesz, dobrze się bić, kurwa, grać na pianinie, kurwa, trzy utwory, yy, mieć ładny głos, kurwa, interpretować jakąś postać, a ja muszę być jakimś jebanym idiotą, który, kurwa, jakieś głupoty mówi w internecie i nawet mu coraz więcej platform i przestrzeni do tego, żeby napierdalać te swoje głupoty zabierają. No przecież to jest... Przecież to jest jakaś masakra, nie? To jest chujnia straszna. Stary, liczy się osobowość? <laughs> No właśnie, kurwa. Jeszcze się osobowość liczy. No.
byku, mam dla ciebie lepszy pomysł. Popatrz na to. Poproszę, yy, ty mi nie, nie będziesz mi mówił.
Zrób wałkę dla widza?
Zerknij na propozycję. Nie, to nie to. Poproszę materiał e, dziesięć, dziesięć. Czekajcie chwilkę. Co ty na to?
To już nie koszulki, tylko pudding zrobię. Słuchaj.
No!
Dobra, to jest dobre.
<laughs> Dobra, proszę bardzo.
Panowie, a o co w ogóle chodziło u was z tą walką o pas tymczasowy?
No to zabawne, nawet zabawne, śmieszne.
E, bo dzisiaj ty wiewiór...
To Alan sobie coś wymyślił, nie wiadomo o co chodzi. Ja nie dostałem żadnej takiej propozycji. On nie chciał się bić w M M A, zgodził się tylko na K jeden.
Ja rzuciłem luźną propozycję. Ja oczywiście zgodziłbym się z tobą na, na walkę, na walkę w M M A, tylko słuchaj, kiedy ty, kiedy ty już się szykowałeś do walki z Tańculą, bo miałeś
Lepiej być chujowym we wszystkim, niż najlepszym w jednym. No w sumie masz rację.
bić o, tutaj o pas, to ja w twojej, wtedy, kiedy ty się dowiedziałeś o tej walce w listopadzie, ja sobie po, po bandurze sobie balowałem i tak dalej. Dopiero dostałem telefon dwa tygodnie temu, że mam się bić.
Będzie jęczał teraz.
Ja mówię, kurwa, oczywiście, tylko dajcie mi to w K jeden, to od razu wskakuję. Na M M A trochę, trochę dajcie mi trochę, trochę dłużej przy, na przygotowania.
Alan, niestety nie mamy czegoś takiego jak czas, pas tymczasowy.
Nie, ale ja rzuciłem coś takiego, ja rzuciłem taką luźną propozycję, taki, taki po prostu pomysł ode mnie, że jeżeli miał...
Natomiast jeżeli kiedyś dojdzie do walki w M M A i Wiewiór też...
Tak. Oczywiście, jak najbardziej, ale jeżeli, jeżeli pierdolnę go, pierdolnę go w piątek, to tak jak powiedziałem, że chciałbym zrobić z nim rewanż, żeby mógł się odkuć w siedem siedem, co mi nie będzie robiło różnicy.
Ale najpierw musisz coś wygrać w M M A. Nawet, nawet jakbyś ze mną wygrał w K jeden, to i tak musisz z-, wygrać coś w M M A.
Nawet, dobrze, dobrze. Ja już, ja już dostałem, ja już dostałem oczywiście reprymendę, czy reprymendę. To, co mam zrobić Żeby dojść do ciebie, jeżeli chodzi o walkę o pas siedem siedem. Jak najbardziej.
Ale i tak przegrasz, więc...
Ja wiem, że ja wiem sobie, że na, na to zasłużę, oczywiście.
Więc to bez różnicy, bo i tak dostaniesz pierdol w K jeden.
I pierwszą, pierwszym szczebelkiem, który sobie zasłużę, rozpierdolę cię w piątek i to sądzę, że to przed czasem będzie. Tylko nie wiem, w której rundzie, w drugiej, w trzeciej.
No będzie przed czasem, będzie, ale to ty wpierdol dostaniesz.
Jezu.
No taka prawda.
Weźcie go, obudźcie, obudźcie mu, masz tu, kurwa, tą kawę, jebnij sobie mocną kawę, bo...
G B S dobra kawka.
Jak cię pierdo...
G B S i, i dobrze jest.
Chłopie, jak cię pierdolnę, to z ciebie już nic nie zostanie.
Słuchaj, ja, ja już widziałem twoje,
Cygaro się zapałkami odpala cwelu? To odpalaj kurwa chłopakowi cygaro zapałkami cwelu.
kurwa, uderzenia, nie robią na mnie różnicy.
A właśnie ty też, Wiewiór, powiedziałeś w wywiadzie dla Antyfaktów, że Alan ma niski iloraz inteligencji, przez co łatwo go podkręcić.
No, tak jest. Przecież widać, jaki to cymbał.
Dobrze, ja no...
Wystarczy spojrzeć.
Dobra, no słuchaj, ty może tam te fizyczne, kurwa, te zagadki sobie rozwiązujesz, ale uwierz mi, że po piątku nie będziesz już zdalny, zdatny rozwiązywać tych zagadek. Uwierz mi.
Mm. Nie wierzę, nie wierzę ci.
Będziesz miał z dwa tygodnie lepiej do, do ciebie, no to zobaczysz.
Ala, na co bardziej na głowę działa? Picie w Warsaw Shore czy ciosy w oktagonie?
Sądzę, że ciosy. Trochę tych walk skoczyłem, nieraz się, kurwa, tam przez to też zająknę, ale to, to mówię, to, to tylko wiedzą o tym, o tym ci, którzy już dużo, jak to się mówi, startowali, którzy dużo, dużo ciosów zebrali, jak to się mówi, po głowie.
Tak se do starego powiedz.
A przecież ty zawsze byłeś głupi.
No nie. Nie. No ale... oczywiście, że nie.
Wystarczy sobie Warsaw Shore stare pooglądać.
Wystarczy, wystarczy twoje filmy, kurwa, pooglądać. Które dzisiaj na przykład wrzucę jeden, kurwa, z filmików, dzisiaj wrzucę sobie na Instagram.
Jakie moje filmy? Jak co?
I zachwieję twoją, twoją tezę, zachwieję, którą, którą wyznajesz na tym filmiku właśnie.
Nie rozumiem, co mówisz. Jaką tezę?
To zobaczycie, zobaczycie dzisiaj na Instagramie.
Dobra, to zobaczymy. Wac, coś masz do powiedzenia na pewno, bo ty już się...
A na jakim filmiku?
Czekaj chwilę, czekaj, wie...
Poczekaj, ale nie, poczekaj, bo on mi z jakąś...
Ale zobaczysz.
Ale o, kto, o który filmik ci chodzi?
Zobaczysz. No, że masz szerokie karki, ciężko cię będzie znokautować. To ja w piątek to zachwieję tą twoją tezę.
Aha, o to ci chodzi, kurwa.
Wac, ty na pewno się szykujesz z czymś mega mocnym, bo jesteś mega cicho. Cisza przed burzą.
Słucham po prostu, co macie do powiedzenia.
A co ty masz do powiedzenia?
Że jest tu zajebiście i dziękuję, że mogę z wami tu być.
<laughs> Dziękujemy za dzień. Podziękujemy Wacowi, że przyszedł w ogóle. To, że sobie... Dziękujemy, brawa!
Nie wiem, ile Wac dostał pieniędzy, ale tak kurwa jakby niczym się nie wyróżnił. Nie wiem, czy nie, nie, nie sądzą, że jest przepłacony. Nie wiem też, jak się na przykład przekują jego fani na, na ten, nie? Czy rzeczywiście dużo fanów Wac to ja to kupi. Nie wiem.
Dziękujemy za...
Dziękuję bardzo, to bardzo miłe.
Dziękujemy za obecność. No ja nie wiem.
Jeśli nikt nie pamięta, że tam siedzi, to znaczy, że tam...
A teraz pogoda.
Sebastian, ty zostałeś, można powiedzieć, wygranym ostatniego Cage'a. Ludzie cię polubili.
Oj, mocne słowa.
E, tak, tak było. Mi się ogólnie wydaje, że ty byłeś bardzo mocno zestresowany w klatce, kiedy organizacja cię ogłaszała. Trochę byłeś zestresowany na konferencji, ale na tym Cage'u się wyluzowałeś, siedziałeś też obok mnie.
Tak.
Wszystko jest e, wytłumaczalne. Powiedz mi, jak ty się czujesz teraz, tutaj, kiedy masz takiego przeciwnika?
Jak to, jak to, jaki, jaki to zegarek, widzowie?
Bo mi się wydaje, gdybyś miał przeciwnika typu tak jak jest Ferrari i Łaszczyk, to byłoby jeszcze lepiej. Ty byś czuł się jeszcze w tym lepiej, bo ty jesteś mocny w słowie.
Słuchaj, no yy, nie wiem, nie wiem tak naprawdę, jakie jest pytanie.
No, czy